Miękki werniks to technika grafiki artystycznej należąca do grup technik druku wklęsłego. Oznacza to, że części drukujące matrycy są wgłębne, drukują wklęsłe części matrycy. W technice miękkiego werniksu matryca wykonana jest z metalowej blachy, najczęściej miedzianej, cynkowej lub cynkowo-tytanowej. Cechą charakterystyczną miękkiego werniksu jest zdolność do przenoszenia śladów różnych narzędzi rysunkowych, na przykład ołówka lub miękkiej kredki. Pracując w technice miękkiego werniksu otrzymujemy efekt swobodnego rysunku, tak zwanego gestu. Miękki werniks świetnie przenosi także odbicia różnorodnych struktur i faktur takich jak materiał, siatka, pióro czy żyłki liści. W tym filmiku pokażemy etapy procesu powstawania matrycy w technice miękkiego werniksu. Na potrzeby tej instrukcji przygotowaliśmy szkic, w którym wykorzystujemy różne grubości linii, różne rodzaje kreski oraz odbicia matryc naturalnych, jesiennych liści. Do pracy wykorzystujemy zrecyklingowaną blachę tytanowo-cynkową. Nasz projekt ma nieregularny kształt. Dlatego rozpoczynamy pracę od przeniesienia kształtu i docięcia metalu do właściwego formatu i kształtu. Dobrze pamiętać o tym, że matrycę w technikach druku wklęsłego wykonuje się w odbiciu lustrzanym. Żeby uzyskać właściwy kształt, dla ułatwienia wykonaliśmy ksero projektu na kalce technicznej. Do przeniesienia projektu używaliśmy kalki maszynowej pokrytej czarnym woskiem. Ważne jest, aby dobrze ją unieruchomić, tak aby nie przesuwała się ona w trakcie pracy. Widać, że wosk z kalki wyraźnie odbił się na metalu. Docinamy blachę zgodnie z narysowanym obrysem. Można do tego celu użyć specjalnego nożyka z ostrzem, które żłobi głęboką linię w powierzchni metalu. Po kilkukrotnym nacięciu blachy można łatwo odłamać niepotrzebne elementy. Kiedy blacha jest docięta do właściwego formatu, należy ją dokładnie wypolerować. Można użyć pasty polerskiej lub papieru ściernego do metalu. Niezależnie od wybranej metody ważne jest, aby na końcu procesu blacha przypominała lustro. Polerowanie blachy ułatwia w późniejszych etapach pracy ścieranie nadmiaru farby drukarskiej z powierzchni oraz pozwala na uzyskanie bieli na odbitce.
Na tym etapie warto też zakleić tył matrycy. Najprostszym sposobem może być dokładne zaklejenie tyłu blachy taśmą klejącą. Bardzo ważnym elementem pracy z matrycą jest jej odtłuszczenie. To istotne, aby nałożony w kolejnym etapie werniks dobrze trzymał się powierzchni. Podobnie jak przy polerowaniu jest wiele sposobów odtłuszczania. My wybraliśmy sos sojowy, który świetnie się sprawdza. Ważne jest, aby proces odtłuszczenia był skuteczny i blacha naprawdę była dobrze odtłuszczona. Często nie wystarcza jedna aplikacja sosu sojowego i trzeba powtórzyć proces do skutku. Nakładamy sos sojowy, a następnie dokładnie płuczemy matrycę wodą. Na ekranie dobrze widać teraz, jak równomiernie spływa woda po odtłuszczonej powierzchni i jak zbiera się w nieregularnych kształtach w partiach, które nie zostały odtłuszczone. Żeby nałożyć werniks, należy równomiernie podgrzać blachę. My wykorzystaliśmy kuchenkę turystyczną. Matrycę umieszczamy na metalowym ruszcie i podgrzewamy blachę stopniowo, uważając na to, żeby nie stopić taśmy klejącej, która jest przyklejona na spodzie blachy. Blachę ostrożnie ściągamy z rusztu. Werniks rozprowadzamy wstępnie miękką raklą. Widać, jak łatwo rozprowadza się na ciepłej powierzchni. Całość wyrównujemy przy pomocy wałka. Werniks, którym pracujemy, był ręcznie przygotowany przez artystę grafika. Jest bardzo miękki i ma mocny czarny kolor. Należy uzyskać możliwie równą czarną powierzchnię. Na małej testowej blasze widać, jak miękki jest werniks, jak łatwo odkleja się od metalu. Możemy z łatwością odbić odcisk palca i bez trudu przenieść ślady różnych grubości linii. Aby przenieść rysunek swojego projektu, używamy przygotowanej wcześniej kopii na papierze transparentnym, czyli kalce technicznej. Do rysowania pod papier transparentny warto włożyć arkusz papieru matowego o wyczuwalnej strukturze albo większej ziarnistości. Ważne, aby unieruchomić szkic. Pracę rozpoczynam od ułożenia matryc naturalnych, liści. Liście układam tak, aby spód liści, czyli strona liści z mocniej widocznym żyłkowaniem, dotykała werniksu.
Werniks, na którym pracuję, jest bardzo miękki i łatwo odkleja się od powierzchni blachy. Aby uzyskać wierny kształt liści, wystarczy, że użyjemy siły rąk, docisku ręcznego i przyciśniemy liście na przykład wałeczkiem graficznym. W kolejnym etapie przenosimy cienkie linie rysunku, wykorzystując linijkę i twardy ołówek. Następnie przenosimy brakujące ślady miękkich kredek. Proces polega na tym, że w miejscu, w którym dociskamy projekt, warstwa werniksu odkleja się od metalu i zostaje na powierzchni nałożonej kartki lub liści. W odsłoniętych miejscach nastąpi trawienie narysowanych śladów w głąb metalu. Miejsca, które dalej są pokryte werniksem, są zabezpieczone przed działaniem kwasu lub soli trawiącej. Pozostaną nienaruszone. Jeżeli warstwa werniksu wytarła się lub uszkodziła, warto zasłonić ją, skorygować przed trawieniem płyty. My wykorzystaliśmy do tego celu odrobinę rozpuszczonego, twardego werniksu. Trawienie, czyli wytrawianie matrycy. Przed trawieniem upewnij się, że tył matrycy został zabezpieczony. Substancja trawiąca będzie pracować we wszystkich miejscach, gdzie metal jest odsłonięty. Do trawienia wykorzystujemy roztwór siarczanu miedzi. Ma charakterystyczny turkusowo-mleczny kolor. Jest to bezpieczniejszy, nietoksyczny wytrawiacz stanowiący alternatywę dla kwasu azotowego. W siarczanie miedzi można trawić płyty aluminiowe, cynkowe, cynkowo-tytanowe i stalowe. My pracujemy na płycie cynkowo-tytanowej. W procesie trawienia następuje chemiczna reakcja wymiany. W miejscach, w których siarczan miedzi rozpuszcza metal, pojawia się charakterystyczny brązowy osad. Warto odsuwać go w czasie trawienia tak, aby nie blokował kontaktu substancji trawiącej, siarczanu miedzi z metalem. Używamy do tego gęsiego pióra. Wytrawioną matrycę należy dokładnie wypłukać w wodzie. Na nagraniu widać resztki osadu, które osiadły na trawionej powierzchni. Trawienie można powtarzać kilkukrotnie, zasłaniając w międzyczasie wybrane partie rysunku. Te fragmenty, które będą dłużej trawione, będą oddawać mocniejsze, ciemniejsze ślady na odbitce. Po zakończeniu trawienia dokładnie zmywamy werniks z powierzchni blachy i ściągamy taśmę klejącą, która była przyklejona na odwrocie. Do zmywania werniksu można użyć łagodnego rozpuszczalnika, na przykład benzyny ekstrakcyjnej. Ponieważ miękki werniks zawiera w składzie dużo tłuszczu, do zmywania sprawdzi się też ekologiczna wersja zmywacza kuchenny olej roślinny.
W kolejnym etapie przygotowujemy matrycę do odbijania. Krawędzie metalowej płyty wygładzamy pilnikiem i modelujemy je pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Jeżeli pominiemy ten proces, na odbitce najprawdopodobniej pojawi się nieestetyczny czarny kontur. Niezeszlifowane brzegi metalowej matrycy mogą też uszkodzić papier w czasie odbijania. Szlifujemy wszystkie krawędzie. Jeżeli pilnik zostawił nierówności, wygładzamy je przy użyciu papieru ściernego o wysokiej gramaturze. Nakładanie farby. Gotową matrycę bardzo dokładnie oczyszczamy ze wszelkich pozostałości po szlifowaniu. Farbę nakładamy przy użyciu rakli. Rozprowadzamy farbę po całej powierzchni metalowej płyty. Pracujemy w różnych kierunkach, tak aby mieć pewność, że farba została nałożona na wszystkie wytrawione wcześniej zagłębienia metalowej płyty rysunku. Nadmiar farby wycieramy cienkim matowym papierem. Świetnie nada się do tego celu szary papier gazetowy. Kawałki gazety układa się na płasko i czyści tylko nadmiar farby z powierzchni metalowej płyty, starając się nie wyciągać farby z wytrawionych linii. Jeżeli blacha była dobrze wypolerowana na początku pracy, proces ścierania farby jest łatwy do przeprowadzenia. Na końcu oczyszczamy z farby brzegi matrycy. Jeżeli były dobrze zeszlifowane, ten proces również nie będzie kłopotliwy. Do wykonania odbitki w technikach należących do grup technik druku wklęsłego niezbędne będzie użycie prasy walcowej. Ten typ prasy wtłoczy wilgotny papier w wytrawione wklęsłe fragmenty rysunku. Matryca metalowa jest bardzo wytrzymała, pozwoli na wykonanie wielu odbitek. Odbitki można wzbogacać o dodatkowe efekty. Dodając na przykład kolor, można użyć do tego celu techniki kaszerunku, czyli wtłaczania w pracę kolorowych fragmentów papieru. Tak prezentuje się końcowy efekt.